Zmarnować i swoją duszę też może stracić. Jest niebo i piekło, więc co chcesz dziś wybrać? Lecz pamiętaj miłości Bożej, nie odrzucaj na zawsze. Wieczność.
Również inna księga, Księga Żywota, została otwarta. I osądzeni zostali umarli na podstawie tego, co zgodnie z ich uczynkami było napisane w księgach.
Za tamten dzień umęczony, zbity człowiek wolno szedł.
Mogę się schylać, mam nowe ciało, tak jak było napisane w Biblii.
Niebo? Niebo! Jezu. Mówiłem wam! Mówiłem! Jesteśmy w niebie! No dopiero jesteś dziewczyna!
Twoją, twoją, tylko twoją, zawsze twoją.
Kłamiesz!
Nie, nie rób tego, ona nie jest jeszcze gotowa!
Naprawdę myślisz, że ten Jezus jest realny?
Tak, Jezus może pomóc nam wszystkim!
Odsuń się, Julka, bo nie do twojego Jezusa!
Odczekaj!
Kochanie, zapomniałam dzisiaj wyciągnąć mięsa z zamrażarki. Wiesz, jak wyglądają u nas niedzielne poranki.
Nie ma sprawy, zjemy gdzieś na mieście. Dzieci, gdzie chcecie jechać?
Do piekła. Do piekła? Ja nie chcę do piekła! Co? Ja? Co?
Ale słuchaj, Posłuchaj mnie, Boguś.
Co? Znowu się czepiasz?
Pamiętasz, jak na nas zawaliła się ta ściana?
No.
Co robiłeś przed tym?
Modliłem się.
Robiłeś to szczerze.
Tak.
No to twoje imię jest tam zapisane.
Hurra!
Idziemy do nieba! Idziemy do nieba! Halleluja! Jezu!
Będę zbawiony!
Jesteś moim zbawicielem, czekam na ciebie. Aniele, proszę, sprawdź, czy moje imię jest zapisane w tej księdze. Jestem Janek.
Razem do szkoły, razem na budowę, razem do nieba! To jest to!
Nie odrzucaj na zawsze.